Nasz gość dnia.
Witamy naszych radiosłuchaczy, a także widzów, którzy są z nami w mediach społecznościowych. Witamy także naszego gościa. W naszym studiu jest dzisiaj Artur Kozłowski, wicestarosta ostrołęcki. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry państwu.
Zarząd powiatu jednogłośnie uzyskał absolutorium i wotum zaufania. To jest mocna zielona kartka, że idziecie w dobrym kierunku?
No, chciałoby się powiedzieć, mamy to, tak? Mamy to, było absolutorium, wotum zaufania oczywiście jednogłośnie. To jest taki dowód zarówno tego właśnie zaufania, o którym mówimy, zaufania całej Rady do tego, jaki kierunek działania objął zarząd.
Mhm. Ten 2024 to był rok wyznaczania nowych priorytetów, nowych celów, ścieżek, jakimi chcecie podążać w powiecie ostrołęckim?
Myślę, że tak, natomiast no, trzeba powiedzieć o jednej bardzo ważnej rzeczy. Myśmy przejęli władzę w powiecie tak naprawdę w połowie roku, czyli do połowy roku rządziła poprzednia ekipa. Myśmy zaczęli tak naprawdę rządzić od maja, więc pewne kierunki przejęliśmy po poprzednikach i my je z pełną odpowiedzialnością i świadomością kontynuujemy. Natomiast też wiemy, że potrzeba nowych kierunków rozwoju naszego samorządu, tak jak cyfryzacja, digitalizacja, tak jak projekty miękkie, zajęcie się szkołami i my z panem starostą to wszystko z pełną odpowiedzialnością realizujemy.
Ale też kontynuujecie te założenia wcześniejszego zarządu.
No oczywiście, no najlepszym przykładem jest na przykład most w Teodorowie, tak?
Tak, to do tego tematu jeszcze wrócimy, <laughs> ale momencik, właśnie. Na co wy chcecie stawiać w tym momencie, w tej kadencji?
Oprócz tego, że realizujemy projekty inwestycyjne, bo mamy świadomość tego, że te drogi w powiecie są ważne, żeby utrzymać ten kierunek rozwoju jakby przyjęty przez lata poprzednie, no my musimy od 20 do 30 kilometrów dróg rocznie budować. To jest jedna rzecz bardzo ważna, natomiast no, my zdajemy sobie jako zarząd sprawę z tego, że budowanie to jest jedno, a utrzymywanie, tak zwane bieżące utrzymywanie to jest drugie. Bo nie sztuką jest budować, zostawiać za sobą gotową inwestycję piękną, która przez lata jest nieutrzymywana. No, widzimy pewne, jakby to powiedzieć, oczywiście nie uderzając nikogo, ale to tak chyba najlepiej to nazwać, pewien obszar zaniedbań właśnie jeśli chodzi o bieżące utrzymanie. I właśnie na ten kierunek też stawiamy, jeśli chodzi o utrzymanie inwestycji. Natomiast też, tak jak wspomniałem, dla nas są ważne projekty trochę mniej twarde, tak? Tak jak budowa ścieżki edukacyjnej w Serafinie, zwrócenie uwagi na rozwój uczniów i wyjście naprzeciw ich oczekiwaniom i wiele, wiele innych rzeczy, które uważamy, że jako zarząd powinniśmy przez najbliższe lata realizować.
Powiedział pan, że rocznie trzeba budować około 20-30 kilometrów dróg, jak dobrze powiedział.
Żeby utrzymać powiat ostrołęcki na takim poziomie rozwoju, jeśli chodzi o inwestycje drogowe, jaki był utrzymywany w latach poprzednich. Natomiast dzisiaj to będzie bardzo trudne z jednego prostego powodu.
Właśnie, chciałam o to zapytać. Jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze.
Tak.
Czy są na to środki?
No właśnie nie. My spotykamy się jako samorządowcy i to ja nie mówię tylko o powiecie ostrołęckim, ale mam na myśli tu samorządowców z całej Polski, zarówno jeśli chodzi o poziom gmin, jak i poziom powiatów. Spotykamy się z diametralnym ograniczeniem dystrybucji środków rządowych, które można przeznaczać na inwestycje. W latach rządów Prawa i Sprawiedliwości było wiele, wiele programów, Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg, Polski Ład i wiele, wiele innych programów, które pozwalały realizować inwestycje już nie tylko drogowe, ale wiele, wiele innych, bo na przykład z Polskiego Ładu wiele gmin pobudowało świetlice, place wiejskie, etc., etc. Natomiast dzisiaj tak naprawdę jesteśmy po roku rządów tej nowej kadencji i my nie mamy za bardzo z czego korzystać jako samorządy. Musimy spinać się, żeby realizować te bieżące nasze zadania i te inwestycje, które rozpoczęliśmy.
A też trochę będziecie przez to rozliczani za to, że nic się nie dzieje. No, mieszkańcy jednak wymagają. Nie będą pytać, czy były pieniądze, czy nie było pieniędzy. Jednak mieszkańcy mają wymagania coraz większe.
Oczywiście, że tak, my sobie zdajemy z tego sprawę, natomiast odpowiedzialność samorządów polega również na tym, żeby głośno mówić o tym, że tych pieniędzy z rządowych źródeł nie dostajemy. Oczywiście wsparciem służy Urząd Marszałkowski, są środki, które rozdysponowuje wojewoda, natomiast jest to zupełnie inna skala i nieporównywalna do tej, z którą mieliśmy do czynienia w latach poprzednich.
Tak, trudno się przyzwyczaić w momencie, kiedy były pieniądze, teraz kiedy tych pieniędzy nie ma.
I będzie trudno tak naprawdę realizować inwestycje. O tym trzeba mówić głośno.
Niemałe zadanie, tak, niemałe zadanie i niemałe wyzwanie przed wami w związku z tym w kadencji.
Kadencja jest długa, trwa jeszcze 4 lata, a przed nami widać zawirowania różne, jeśli chodzi o poziom centralny. Mamy nowego prezydenta, niewykluczone, że będą wcześniejsze wybory parlamentarne.
Wierzy pan w to?
Wszystko może się zmienić. Bardzo bym chciał, powiem szczerze. Jak widzę to, jak próbuje się zwijać te wszystkie projekty rozwojowe, jeśli chodzi o nasz kraj, czy to żegluga śródlądowa, czy to Centralny Port Komunikacyjny, to tak naprawdę ludzie, którzy są patriotami gospodarczymi, bardzo by chcieli chyba, żeby ten rząd odszedł w niepamięć i jakby powróciła prawica do głosu i do tego, żeby móc realizować te wszystkie projekty, które wcześniej rozpoczęła.
Do tych kluczowych, strategicznych projektów ogólnopolskich jeszcze wrócimy za moment, panie starosto, ale ja chciałabym jeszcze zapytać przez ten rok, z czego jesteście najbardziej zadowoleni, a co jest jeszcze do poprawy?
To jest dobre pytanie, bo najtrudniej jest oceniać siebie, jeśli chodzi zarówno o te negatywne aspekty, jak i pozytywne.
Dlatego nie pytam tylko o te pozytywy, bo pewnie coś do poprawy też jest.
Oczywiście, no jakby wie pani redaktor, zawsze jest coś do poprawy, bo najgorszym kierunkiem zarządzania jest popadnięcie w taki samozachwyt i mówienie, że wszystko jest cudownie. Oczywiście, my jesteśmy dopiero rok jako zarząd u steru władzy w powiecie ostrołęckim. Widzimy wiele obszarów do poprawy, natomiast no, sukcesywnie w czasie naszych narad zarządowych czy narad pomiędzy mną a panem starostą obieramy kierunki takie, które pomogą nam w przyszłości uniknąć pewnych błędów, pewnych nieścisłości, po to, żebyśmy za 4 lata, stając u progu wyborów kolejnych samorządowych, mogli sobie w lustro spojrzeć i powiedzieć, tak, zrobiliśmy wszystko, żeby powiat ostrołęcki jak najlepiej się rozwijał.
Czyli ten rok był takim rokiem rozruchu waszego.
Tak, myślę, że dla wszystkich, którzy przejęli władzę i jakby weszli na nowy grunt zarządczy, bo my z panem starostą mieliśmy samorządowe doświadczenie. No pan starosta to już w ogóle nieadekwatne do mojego, dużo większe, bo wieloletnie. Natomiast ja byłem jedną kadencję radnym, ale tylko w ciele uchwałodawczym, tak?
Ale trochę połączyliście. Tak, połączyliście trochę te doświadczenie z tą młodą krwią, z nowymi pomysłami, młodymi, świeżymi.
Tak. Tak. I mam wrażenie tutaj, no mogę nieskromnie jakoś tam to ująć, natomiast no, z lekkim przymrużeniem oka, że to się sprawdza, tak? No bo jest doświadczenie, jest jakaś tam młoda krew, no pan starosta jako ten właśnie doświadczony czasem potrafi powiedzieć hola, hola, stop. Ja natomiast czasem do pana starosty powiem, panie starosta, może to jest dobry kierunek, żebyśmy poszli jakoś odważniej w jakiś obszar. Mam wrażenie, że to działa, natomiast wszystko ocenią wyborcy za 4 lata.
Ale macie jeszcze trochę czasu, więc spokojnie.
Tak, tak.
Jeszcze możecie się wykazać, jeszcze możecie pokazać.
Tak, jeszcze wszystko przed nami, a mam wrażenie, że dużo już pokazaliśmy.
Tak. Dobrze, jest jeszcze jedna ważna inwestycja. Już pan starosta o niej wspomniał. Chodzi mianowicie o ważną inwestycję, szalenie ważną, mogłabym powiedzieć, most w Teodorowie w powiecie ostrołęckim. Kiedy mieszkańcy regionu będą mogli nim już pojechać?
Ostatni tydzień lipca otwieramy inwestycje oficjalnie. Obecnie trwają przygotowania do odbiorów technicznych. Drobne poprawki, jakieś usterki usuwane przez wykonawcę. To są normalne rzeczy przy takiej dużej inwestycji. Później po odbiorze technicznym wykonawca wystąpi o pozwolenie na użytkowanie, czyli normalna procedura, nadzór budowlany sprawdzi, zweryfikuje. Mam nadzieję i nie mam co do tego wątpliwości, wyda pozwolenie. No i będziemy mogli od sierpnia, już w sierpniu korzystać z tej przeprawy. Jest to ważna inwestycja, tak jak pani redaktor wspomniała, chyba dla jakby mieszkańców nie tylko powiatu ostrołęckiego, ale też miasta Ostrołęki. No dzisiaj miasto Ostrołęka boryka się z problemem korków, szczególnie w godzinach szczytu, szczególnie w czasie tych podróży weekendowych, także mieszkańców nie tylko powiatu ostrołęckiego.
No i ten most będzie miał za zadanie troszeczkę rozkurczyć ten ruch miejski. Ja wierzę, że tak się stanie, bo ja akurat mieszkam w gminie jednej z gmin, na terenie jednej z gmin, który to ten most łączy z inną z gmin, tak? Ja mówię teraz o gminie Lelis, więc mieszkańcy mojej gminy na pewno odczują różnicę. Osoby, które pracują na południowej stronie miasta Ostrołęki, z pewnością będą korzystać z tej przeprawy i nie będą już jakby stawać w tych korkach i tracić czasu.
I niebagatelna kwota, prawie 100 milionów, prawda? Tak.
Mówimy o dofinansowaniu, tak. No i tutaj wielkie, wielkie ukłony w stronę właśnie rządu Prawa i Sprawiedliwości, w stronę pana premiera Morawieckiego, bo to właśnie za czasów rządu pana premiera Morawieckiego powiat ostrołęcki uzyskał 98 milionów dofinansowania z rządowego programu Mosty dla Regionów.
Dofinansowaniu, tak.
To ówczesny pan minister rozwoju i technologii, pan Waldemar Buda, gdzieś tam zainicjował te całe formalności, które no szczęśliwie zakończyły się uzyskaniem dofinansowania przez nasz samorząd. Żeby nie te pieniądze, to most by nie powstał. No, o tym trzeba powiedzieć wprost i jednoznacznie. No i my się bardzo cieszymy, że takie pieniążki do nas trafiły. No i nie ukrywamy jako samorząd powiatu ostrołęckiego, że no liczymy na współpracę również z obecnym rządem w zakresie finansowania dalszej części tej inwestycji, no bo most to jest tylko jeden z elementów tej całej infrastruktury, natomiast no, chcielibyśmy i mamy w planach, my jako samorząd realizujemy nadal te plany i obecnie jesteśmy na etapie wykupu gruntów pod łącznik mostu z drogą krajową 53 na wysokości miejscowości Antonie, więc to będzie wtedy już ten odcinek, który zamknie tę inwestycję, no i połączy drogę krajową 53 z byłą drogą krajową w kierunku Łomży.
No i to też są możliwości, nowe możliwości.
Tak, tak. My z nich chcemy korzystać jako samorząd, natomiast no, trzeba też jasno powiedzieć, nie jesteśmy w stanie sami sfinansować tego typu inwestycji, którą dzisiaj szacujemy na między 140 a 160 milionów. Przy naszym budżecie jest to tak naprawdę...
Tym bardziej struktura powiatu, prawda? Wiemy, że te finansowanie i wasz budżet no też nie jest jakiś szalenie duży, prawda?
Jeżeli weźmiemy budżet pod uwagę ten, który mieliśmy w 2024 roku, 278 milionów złotych, no to jest jakby pokaźny budżet. Natomiast no tutaj musimy wziąć pod uwagę, że na ten budżet składają się dofinansowania, które na inwestycje, które realizowaliśmy w roku poprzednim, czyli most, czyli droga Długi Kąt Lelis, czyli droga w gminie Czarnia i wiele, wiele innych inwestycji, które właśnie realizowane były z dotacji rządowych. Tak jak wspomniałem, te dotacje zostały ograniczone, no na razie nie widać na horyzoncie czegoś nowego, więc no ten budżet będzie prawdopodobnie inaczej wyglądał w latach przyszłych, jeśli chodzi o nasz samorząd.
Dużo jest takich miejsc, które wymagają jeszcze modernizacji? Takiej szerokiej, dużej modernizacji, jak chociażby ten most w Teodorowie.
Powiem tak, na pewno naszym priorytetem jest łącznik, o którym wspomniałem. To jest sprawa jakby niebagatelna i monumentalna, jeśli chodzi o domknięcie tej inwestycji. I jako samorząd oczywiście widzimy wiele innych spraw istotnych dla mieszkańców, bo każda gmina ma swoją specyfikę. Są gminy północne, gminy południowe, jeśli chodzi o nasz powiat, tak zwane gminy kurpiowskie i szlacheckie. I każda gmina ma swoją specyfikę. Dla mieszkańców jednej gminy jest ważny most, który gdzieś tam przebiega przez daną miejscowość i jest na drodze powiatowej. Dla innych jest ważny odcinek innej drogi. Natomiast no też chcę powiedzieć, że na przykład my w powiecie ostrołęckim jeszcze mamy prawie 30 kilometrów dróg żwirowych. Ponad prawie 900 kilometrów.
Chcę się powiedzieć jeszcze?
Tak, no bo to są drogi żwirowe w XXI wieku, tak?
Jeszcze są drogi żwirowe? Są, drodzy Państwo, są.
Więc to jest taka rzecz, o której też trzeba powiedzieć, że no, są rzeczy ważne dla mieszkańców i mówimy o dużych inwestycjach takich jak most, ale to są jakby dla mieszkańców Troszyna nie do końca istotne rzeczy, tak na przykład jak droga żwirowa, którą w tym roku już zlikwidowaliśmy i jest nawierzchnia bitumiczna.
Tak, i takie drogi żwirowe są nie tylko u was w powiecie, ale także w innych samorządach, na innych terenach.
To zdajemy sobie z tego sprawę.
Tak, więc no to powinno dać do myślenia. Jest jeszcze jeden ważny temat, spoglądam na zegarek. Mogę powiedzieć, że to jest taki temat trochę pana oczko w głowie. Ktoś, kto pana obserwuje chociażby w mediach społecznościowych, wie, że walczy pan o pierwotny projekt CPK. Walczycie wspólnie, razem z innymi samorządowcami. No właśnie, mamy nowego prezydenta, prezydenta elekta, Karol Nawrocki. Widzi pan w nim jakieś nadzieje?
Proszę pani redaktor, ja widzę ogromne nadzieje. Ja się bardzo cieszę, że pan prezydent Nawrocki zwyciężył w tych wyborach i dla mnie to jest bezapelacyjne i zupełnie bezdyskusyjne, że jest zwycięzcą. I ja się cieszę, że pan prezydent elekt wprost, jednoznacznie powiedział, że jedną z jego pierwszych inicjatyw ustawodawczych będzie złożenie projektu ustawy dotyczącego Centralnego Portu Komunikacyjnego, ale Centralnego Portu Komunikacyjnego w jego pierwotnym kształcie, czyli ta ustawa, pod którą podpisało się 200 tysięcy obywateli. Dla mnie to jest coś, czego my oczekujemy, szczególnie tutaj w regionie ostrołęckim. Szprycha numer 3 jest dla nas istotna. Nie tylko jeśli chodzi o szybki i efektywny, szybkie i efektywne połączenie z Warszawą, ale także no, inne aspekty są istotne, aspekty gospodarcze, aspekty obronne i w obszarze bezpieczeństwa też ta linia ma ogromne znaczenie, więc no, ja nie ukrywam, że czekam z niecierpliwością jako samorządowiec i ten, który no, dla mnie jest ważna ta szprycha po prostu, nie tylko jako dla samorządowca, ale także jako mieszkańca, jako Polaka, tak? No bo to jest element jednej bardzo istotnej, niezwykle istotnej inwestycji, no, która ma znaczenie dla całego kraju.
Czyli nadziei jeszcze nie tracicie, jeśli chodzi o pierwotny projekt CPK.
Nadzieja umiera ostatnia, ale no tutaj ja chcę powiedzieć i wrócę do tego wątku, o którym wspomniałem wcześniej, że no, Nie wiemy, jakie scenariusze wydarzą się w przyszłości bliższej bądź dalszej, jeśli chodzi o arenę polityki tej centralnej. Możemy za chwilę mówić zupełnie o innej rzeczywistości i o powrocie prawicy do władzy. I ja wtedy nie mam wątpliwości, że wracamy do...
Ale to chyba byłoby trudne. Trudne?
Dlaczego?
Dojście do władzy prawicy?
Dlaczego? A szeroko pojęta prawica nie może dojść do władzy?
Nie mówię, że nie, ale czy teraz w tym momencie będzie to łatwe?
<laughs> No właśnie. Wie pani, no jakby polityka na przestrzeni lat i pokazała,
Rządzi się swoimi prawami i wiele już w polityce widzieliśmy, owszem.
dokładnie, i pokazała, że różne scenariusze są możliwe. Dzisiaj mówimy o czymś, co może być dla jednych abstrakcją, za chwilę widzimy, że to się dzieje na naszych oczach. Więc ja ze swojego punktu widzenia nie wykluczam żadnego scenariusza i nie ukrywam, trochę liczę na to, że szeroko pojęta prawica, a najlepiej rząd Zjednoczonej Prawicy ponownie dojdzie do władzy, właśnie dlatego, żeby realizować te istotne projekty z punktu widzenia rozwoju państwa.
Dobrze, ale wrócę jeszcze do tego CPK. Ktoś, kto nas teraz słucha, może powiedzieć, no ale przecież pociągi w Łomży, kolej do Łomży wraca chociażby. Widzimy, że się coś dzieje, a na pewno przejeżdżał pan tamtędy i być może widział, że już prace trwają.
No ja nie ukrywam, że ja bardzo kibicuję zarówno Łomży, jak i Ostrołęce, jeżeli chodzi o ekspresowe połączenia czy to z Warszawą, czy to z innymi miastami. Natomiast no, zastanawia mnie jedna rzecz. Gdzieś tam słyszy się na przestrzeni publicznej, że państwo będziecie mogli korzystać w niedalekiej przyszłości, czy troszkę tej dalszej, z pociągów Intercity. Ja się zastanawiam, z którymi miastami państwo będziecie mieli połączenia tymi pociągami, jeśli linia w projekcie jest niezelektryfikowana i tak naprawdę zakończenie jej właśnie jest w Łomży. To takie pytanie otwarte zostawiam. Natomiast no, kibicuję, ale to nie jest złośliwość, bo my mamy ten sam problem w Ostrołęce.
Trochę złośliwe. <laughs>
Ostrołęka w podstawowym dokumencie planistycznym, kolejowym, jakim jest horyzontalny rozkład jazdy, nie została ujęta jako miejsce przejazdu pociągów ekspresowych na przykład. Łomża tak samo. Więc za słowami powinny iść dokumenty. I to jest podstawowa zasada. Jeśli nie idą za tym dokumenty, no to są puste słowa. Więc to nie jest złośliwość, pani redaktor, tylko po prostu no, ja opieram się na faktach, mówiąc o tym.
Fakty, to są fakty. Dobrze, żeby skończyć naszą rozmowę nieco przyjemniej, zbliżają się wakacje. Co warto zobaczyć w powiecie ostrołęckim? Dlaczego w wakacje powiat ostrołęcki warto odwiedzić?
Kurpiowszczyzna jest piękna, kolorowa, wszechstronna kultura, która mam wrażenie od kilku lat przeżywa renesans. Wręcz zachęca do tego, żeby przyjechać, zobaczyć, posłuchać. Piękne walory krajobrazowe, przyrodnicze. No to też jest coś, co nie tylko my w powiecie ostrołęckim mamy, bo nasz cały kraj jest piękny. Natomiast Puszcza Zielona jest tak wyjątkowym miejscem, które no, trzeba zobaczyć na własne oczy spędzić tam czas, wyciszyć się i dlatego właśnie zachęcam wszystkich słuchaczy.
Więc doceniajmy to, co mamy blisko.
Dokładnie tak.
Bardzo dziękuję. Wicestarosta ostrołęcki Artur Kozłowski był naszym gościem na antenie Radia Nadzieja.
Dziękuję bardzo.
Nasz gość dnia w Radiu Nadzieja. Od poniedziałku.
Dyrektor na kawę zaprasza.